Porozjeżdża na Dobrze, ja
Rozjeżdża. Też mówiłam do pani tej właśnie, tam sołtys, mówię, podpowiedzieć, krzyknął, że dzień taki czynu i można pójść posprzątać, przecież mówię, myślę, że ludzie z Białej byłyby osoby, które by chętne, czy umyć okna, czy ubrać.
Na pewno. Na pewno. Ja zacznę już działać.
Bo ostatnio pani woźne właśnie widziałam, że wyrywały przed tym, nie?
Aha. Aha.
You wanna wine, say you wanna grind. Let the rhythm take you over. Ride it like you do the rodeo. When it takes you, let it go. Around the world, people dancing Zumba. Everybody dance and bouge, bouge. Put your hands up, souffle, souffle. Shake your hips and bouge, bouge, oh.
Zumba, zumba, yeah, zumba, yeah, zumba, yeah. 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 Everybody dance and bouge, bouge. Put your hands up, souffle, souffle. Shake your hips and bouge, bouge, oh. Everybody dance and bouge, bouge. Put your hands up, souffle, souffle. Shake your hips and bouge, bouge, oh.
Składamy to wszystko razem, no i mamy zabawkę samochodzik elektryczny.
Proszę, niesamowite.
Mhm. Także tak to mniej więcej wygląda.
Dobrze, dziękujemy.
I generalnie, gdyby coś tutaj podpiąć,
A co z tych ziemniaków państwo robią?
to jest prąd. Mhm.
Prąd.
Mhm.
Można spróbować, zaeksperymentować.
Żona niech spróbuje.
Proszę bardzo.
Spróbuj.
Można zmniejszyć na początek, a później zaświecić. Więc tak, ja demonstruję.
Hey, pull up, sound a bounce and the place a pull up.
Podpinamy diodę i dioda świeci.
Sexy girl now me can't get enough. Girl a good umpire, that me love.
Jest trochę jasno, ale kiedy dioda zaświeciła się, to możemy później zmniejszyć napięcie.
I murder when me step in the club. Select to the top inna the sub.
Można Zobaczymy, jak to wszystko działa.
Music a
Jest 1 V. Czyli tak wygląda jak w takim przeciętnym paluszku.
Watch out for this, watch out for this, I my best lyrics.
Nie są zużyte.
Mash up the place, push you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list. Mash up the place.
Można z sałatką, można.
Zapraszamy do degustacji. Smacznego. Watch out for this. Watch out for this, I my best lyrics. Mash up the place, push you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list. The girl them a twist waistline can't resist. Watch out for this, I my best lyrics. Mash up the place, push you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list. The girl them a twist waistline can't resist. Hey, sound turn up inna the place, so me glad say me in ya. When good music a play, so me glad say me in ya. Kill any.
Za dużo zabawy, rozpalać, budować. Na węglu to ciężko temperaturę utrzymać i tak dalej. No. Dlatego my się wolimy bardziej gaz. Też mamy takie cztery duże palniki, takie do pelety gazowe. No i gaz też już jak przewozimy, to raczej propan, mniejsze propanu, bo tam bardzo ciężko się ludziom temperaturę.
Dobra, sprawy organizacyjne mamy za sobą. Chodźcie troszkę bliżej, pokażemy wam, co dzisiaj chcemy dla was zrobić.
Oczywiście. To w charakterze też trochę jest, ale tak zupełnie poważnie, to muszę wam powiedzieć, że jest to facet, który ma kolosalną głowę. Ja ją nazywam i wiedzę, ja ją nazywam, Robercie, w gastronomii, że to jest kwadratowa głowa. Pianę potrafi wyczarować dosłownie ze wszystkiego, co weźmie w rękę. Pianę z sosny, z czegokolwiek. On potrafi zrobić magię i niesamowite rzeczy. Natomiast jest ogólnie osobą bardzo niedostępną w życiu i ciężko z nim porozmawiać. Dużo sympatyczniejsza jest już jego małżonka. Ja jestem mamą dwójki dzieci. Wszystkie dziewczyny, które brały udział oprócz Katarzyny, nie były mamami. A mamy wiedzą, że gdzieś tam już coś po ciąży zostaje, gdzieś tam coś tam wisi. I tak nie do końca człowiek się chyba chce rozebrać przed całą Polską, wystąpić w stroju kąpielowym, nie? To już zaczyna być lekki kłopot.
Coś zrobiły.
Wyobraźcie sobie, że żona pana Amaro, Agnieszka, wyczaiła gdzieś ten moment, że ja niekoniecznie chcę się rozebrać, niekoniecznie się chcę chyba pokazać tak w takim stroju, w którym inni na mnie patrzą.
O, a teraz o.
I podeszła do mnie i mówi tak: chodź ze mną, mnie źle nie pokażą, bo modest ich zabije, także stój koło mnie.
I potem będzie się pięknie rozkładać, jak się wrzuci do wody.
No i tak jakoś się udało wyjść, wejść gdzieś do tego basenu, wsiąść i tak chociaż powiedzą stop i koniec i już więcej nas nie pokażą.
O, tutaj proszę sobie zobaczyć, ona robi szyszkę. To coś takiego jak ta.
Dobra, tak na chwileczkę wracając do gotowania, to jak widzicie, Robert naprawi już gruszki.
A to, co ja teraz robię, to jest to tutaj, o.
Te gruszki sobie przekroimy, dziękuję Ci bardzo, nóż.
O, takie coś.
Te gruszki sobie przekroimy, wydrążymy z nich miąższ i zaczniemy już leciusieńko karmelizować na miodzie, dobrze?
Tak, bardzo dobra, dietetyczna, wegetariańska chyba nawet.
Z cukrem, z sokiem pomarańczowym. Słuchajcie, możecie spokojnie pytać, jeżeli ktoś chce o coś zapytać.
O, i proszę zobaczyć, ona już się zaczyna rozkładać, a jak troszeczkę pobędzie w wodzie, wrzucimy do wody, o, to zaraz będzie, no po prostu się, o, widzicie, także to jest to takie coś.
Nie macie żadnych pytań? Pomóżcie mi trochę, bo ja się stresuję, nie dość, że spóźniona przyjechałam tutaj dzisiaj, to jeszcze lekko zestresowana. To pytajcie. Z kim najbardziej się zakolegowałam? Z Kaśką.
Z kolei te duże takie, to jest papryka nacięta.
No, mama mamę zawsze zrozumie, chociaż było ciężko między nami, ale i tak naprawdę to też może być normalna gruszka, nie musi pani kupować jakichś specjalnych w domu. Pokażemy wam, że gruszka też może być lekko wytrawna i słodka. Może być deserem z połączeniem sera w środku. Troszkę ich naubieramy, postaramy się dać spróbować każdemu z was, ale potem sobie tak jeszcze na 4 przekroimy. Mamy tutaj troszeczkę miodu, prawda, w środku. Pan Robert wlał. Za chwileczkę dorzucimy gruszkę, jeszcze myśmy przycięcie. I zrobimy ją trochę na słodko. Dobra, wrzucamy. Już tutaj zmywarkę. Musiał się z nią porozumieć, powiedzieć do niej włącz się. I wiele innych rzeczy musiał się nauczyć dosyć szybko robić. Więc to dla niego trudny okres był i dla mnie jeszcze bardziej trudny.
Sok z pomarańczy, możecie dodać trochę skórki tutaj do środka, możecie wrzucić trzcinę, jeżeli chcecie, żeby było jeszcze takie bardziej orientalne, bardziej wyraziste, tak? Ja też robiłam czasem, wrzucałam jeszcze trochę palca na papier, może być też cynamon, ale cynamon w którym ja będę spała dzisiaj. Ale reakcja na piątkę z plusem. Rzadko się zdarza tak szybka. Czekamy na nasz prąd, bo...
Bo to w końcu jest.
Także będę próbować, no, nie wiem, czy tak w szybkim czasie, ale dzisiaj się z dziewczynami skrzyknęłam, bo już dawno tak się
Ile dzisiaj? No nie, ja też rzadko wyglądam, ale ile dzisiaj, to prawie co drugi dzień. Każdy. Teraz to już każdy.
No dobrze, no to lecimy, bo ja...
Na takie małe osoby możemy wypożyczyć, żeby się przejechać.
Z imionami nawet.
Proszę Państwa, pani Sylwia Biały częstuje
Wszystko pan sam wykonał, czy ktoś panu pomagał?
Nie, wszystko mi się wydaje, bo bardzo ładnie
Trwała jakaś taka praca nad tym rowerem?
Państwa na stoisko ale to tylko natomiast na scenę zapraszam na pokaz taneczny grupę Show Dance.
Całą
Po pokazie
Pracodawca skorzystania z maszyn.
odbędzie się
Sporo otoczenia, może się wydawać, że tutaj
pokazy cross-treningu. Zajęcia na boisku wielofunkcyjnym poprowadzi Paweł Marcinkowski z siłowni Fitka. A po nich na scenę wejdą zawodnicy Aikido z Centrum Dietetycznego Naturhouse ze swoim wykładem.
Tylko nie traf.
A pani powie, już mówię Państwu, o czym będzie mówił.